Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj specjalny odcinek o niezwykłym aniele, a raczej archaniele. Ma na imię święty Michał. Należę do zakonu, który ma go za patrona. Kiedyś nigdy nie przypuszczałem, że stanie się mi tak bliski, ale dał mi się poznać. I zachęcam Cię, abyś i Ty nawiązał z nim bliższy kontakt, bo jest niezwykłym orędownikiem i obrońcą. Jak wygląda? Może tak, jak na tej figurze z groty objawień na Gargano we Włoszech, bo tam czterokrotnie ukazał się księdzu biskupowi, a nawet okolicznym mieszkańcom. Dlaczego jest tak ważny? Pismo Święte przyznaje mu pierwsze miejsce wśród aniołów. To wódz wojska niebieskiego. Biblia mówi o nim zaledwie 5 razy, ale zawsze w sposób wyjątkowy pojawia się na scenie historii zbawienia w ważnych momentach. Kiedy dojdzie do końca świata, to on będzie asystował Panu Jezusowi w czasie paruzji. A dzisiaj jest naszym osobistym ochroniarzem. Najczęściej go tak nazywam, bo tak działa przede wszystkim. Każdy z nas jest VIP-em. Nie musimy żyć w kompleksach. Jesteśmy very important people, bardzo ważnymi ludźmi. Jesteśmy dziećmi Boga, braćmi Chrystusa, świątynią Ducha Świętego. Dlatego jak każdy z VIP-ów tego świata mamy specjalnego ochroniarza. I nim jest święty Archanioł Michał. Nazywany jest wielkim księciem, jest zaufanym Pana Boga, wtajemniczonym. Jest niezwykle blisko Boga. Mówi się, że po Matce Bożej zajmuje drugie miejsce w niebie. Jako profesjonalny ochroniarz ma słuchawkę w uchu, czyli ma połączenie z górą. Dzięki temu widzi dalej i więcej. Czasami dzięki niemu mamy mniej pokus, działa uprzedzająco na zapleczu, potrafi oślepić swoim niezwykłym światłem naszego przeciwnika, daje siły do walki z trudnościami, a czasami wprost broni przed złym duchem.
Od dawna w Kościele odmawiana jest modlitwa ku jego czci. To prawdziwy egzorcyzm, napisał jego Ojciec Święty Leon XIII pod wpływem tajemniczej wizji, którą miał w jednej z kaplic Bazyliki Watykańskiej. Warto też nosić szkaplerz świętego Michała Archanioła. Pamiętajcie także, że w każdym Ojcze Nasz prosimy o wsparcie w walce ze złem, bo człowiek ma swojego przeciwnika. I na wielu figurach święty Michał jest przedstawiany jako zwycięzca, tak jak tutaj. Pod jego stopami leży pokonany szatan. On nam daje udział w zwycięstwie nad sobą i nad wszelkim złem. Dzisiejszy odcinek zakończymy modlitwą właśnie do Niego. Jeśli znasz te słowa, módl się razem ze mną. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Zostańcie z Panem Bogiem, ze świętym Michałem i z innymi aniołami. Do zobaczenia w następnym odcinku.